Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek Bretonii Carcassonne. No i zaczynamy od bitwy z Izabelą von Karstein. I tutaj BRD wpadł na nią. Cmentarne poczwary tutaj mogą być problemem. No i spora armia. Ale myślę, że damy radę. Masz dużo, a tu na ty... No tak. Powinno być ok.
Trebuszami nabijemy.
Mhm.
Trzech.
Jak się te cmentarne poczwary zniszczy, to...
Oni nas atakują jakby co, więc spoko.
Tak, tymi łucznikami to od razu celuj w cmentarne poczwary. Jak tylko się znajdą w zasięgu. One mają słaby pancerz.
Yeomanów ci dam zaraz przecież, spokojnie.
Co? Co?
Yeomanów ci dam.
A, no Yeomanów, super.
No to se pojeździsz i tam. I te poczwary, i zanim dojdą, to połowy armii nie będzie.
O Wurtbad walczymy. <clears throat> A nie jest to bitwa o miasto, tylko po prostu na terenie. No dobra, to zaczynamy. Musi nam dobrze pójść, bo tam jest druga jeszcze armia taka, trochę może nawet mocniejsza. Dobra, zacznijmy może od nietoperzy. A się poza zasięgiem ustawiła. Oj, sorry. Nie podoba mi się animacja szkieletów. Zwróć uwagę, jak idą te szkielety. Beznadziejnie. Jak kurde jakieś zabaweczki. Zombie super, ale kurde szkielety beznadzieja. Dobra, zero reakcji na ostrzał przez te nietoperze. Dobra. Troszkę się tu przesuńmy. Teraz się weźmiemy za... A, jeszcze są z drugiej strony. Nie, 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 nie. Cmentarne poczwary tutaj weź strzelaj.
Prawie złapali. Weźmy. O, tu złapali troszkę. Jest nietoperze, weźmy, ostrzelajmy. Jak tam katapulty? Coś robią, czy nie za bardzo?
Sam se strzelam manualnie.
O, super. O, jakiś mi tam czar rzuciła. Nie zmieniaj tym łucznikom, żeby... Aha, no dobra. Bo już uciekają te... Aha, może ich przestawiłaś po prostu.
Nie, nie uciekł, nie.
Możesz te wampiry,
Czekaj.
nie toperze wampiry ostrzelać. Albo i nie.
No, nie przestawiłem ich, po prostu sami się przestawili.
Dobra, wręcz je wyrżnijcie, bo to szkoda. Cmentarne poczwary, nie szkielety, tylko... A, dobra. Okej. Jedziemy Izabelę.
No i co, czemu się nie wycofali? A to działa czasem tak, że...
Cmentarne poczwary łukami tutaj. Ja się trochę musisz wycofać tymi łucznikami.
Dopiero...
Dobra, ja spróbuję tam podjechać. Ja trochę wymanewruję tutaj. W ogóle sorry za tą chrypę, <clears throat> ale przeziębiony jestem. O, jakiś tutaj płomień leci. O, już zniszczone te cmentarne poczwary widzę chyba. Nie, tu są.
Nie, są.
Dobra, to spróbujemy Izabelę siepnąć.
Przejedziemy przez nią po prostu. O, właśnie, cmentarne poczwary tu wypadły na mnie. No i teraz je powinieneś łucznikami rozstrzelać.
No strzelają, strzelają.
Jak wiatr. Dobra. No i teraz Izabelę urąbać. Jezus Maria. Zombie się napieprzają.
Uciekają.
A tu pielgrzymi. Tu jest Izabela. O Jezus, kurde, jak mnie to denerwuje. To się dał złapać. Nie wiem jakim cudem.
No dobra, moi uciekają, ale przeciwnicy też się łamią czy coś.
O, to mnie <laughs> spudłował z szarżą. Dobra, teraz lepiej. O, ci sobie idą spacerkiem, to ciekawe.
Weź tą Izabelę tym bohaterem może.
Tak, ja tym bohaterem uciekam przed paroma oddziałami.
Mhm.
Ale tam ją się atakuje. Dwa razy spudłował z szarżą. O, teraz ładnie dostała. Walczą. O, żeby nie zginął. Ale mu dowaliła. Uciekaj, panie. Uciekaj, panie, kurde! Jak mnie to wkurza, że oni tymi spacerkiem se lezie, no. Kurde. Ile to razy ja mam klikać, żeby oni coś zrobili, no.
Ledwo, ledwo wygrałem.
Ją trzeba zabić i będzie po bitwie.
No tak. Staram się.
Bo oni nie mają, wiesz, tego. Morale. On się regeneruje pewnie. No dobra, już chyba widzę, że padają.
Jezu, ta Izabela człowieku. Ma więcej życia niż...
No bo ona się regeneruje, no.
No, przegramy.
Nie przegramy. Daj ją łucznikami teraz.
No wiem, idę już. Ale wybili mi strasznie. Nic <laughs> prawie nie zostało. Z piechoty.
No.
No i mówię, niedoszacowani są w ogóle. Też mnie zawsze denerwowało. No.
To zabiłeś ją?
Nie no, człowieku, tu jest. Ma, mówię, no pół życia ma, więcej ma niż miała, no.
O, leci. <clears throat> Dobra, jadę ją też tam przejechać. Trochę. Uwaga, zaraz będzie wjazd. We mnie trafiłeś?
Te. Skuteczne na daleki zasięg.
Tu ile, Jezu. 17 zostało, tu 17.
Nie do zabicia ta laska jest.
No, dobra jest.
No.
Dobra. To wszystko wyczyszczone, ale zobacz jeszcze, jaki jest układ sił, to jest śmieszne. A ty też masz leczenie jakieś bohaterem, czy nie?
Nie. To nie, to nie ma lecz.
O, jakiś przestach dała, bo się uciekły mi jednostki. Dobra. Ucieka? O!
Nie żyje.
Coś, co tak nagle szybko było?
Co?
Co tak nagle padła?
Nie wiem.
55 narąbała. No to 72.
330. <laughs>
No zombie, zombie.
No. Co? A ta druga armia dużo mniejsza.
Mhm. Tak, mniejsza ta armia.
Dobrze, nie atakują mnie. Spoko.
Mhm, zwierzę ludzie znowu na Carcassonne. I tak koło Macieju, a na mnie Skellig.
A, nie, niech idą. Nawet się nie będę nim przejmował.
Tutaj Jurgen coś kombinuje.
My strength and wisdom are yours.
No tu dwie armie też szły na Altdorf, ale mi się udało to ściągnąć szybko armię, żeby się obronić.
Do you know who I am?
W Grunburgu też coś siedzi.
No dobra, wycofam się.
Pójdę ci chyba pomóc.
Nie ma sensu tracić tych jednostek.
Very well, I go.
A, wycofałeś się, żeby się uzupełnić, tak?
No, zaatakuję tą drugą armię w tym czasie.
Mhm. To jest w Leidorfie, tak?
Ever ready.
Tak, no to...
Mhm.
No i już, automat.
Witness her power.
Mhm. Taktyczne, strategiczne rozwiązania.
No oczywiście, oczywiście.
<laughs>
I will grant you this boon.
Dobrze, level jest, super.
Słabo, że masz kolor prawie taki sam jak te wampiry.
Trzeba je zabić, bo nie będzie problemu.
Muszę chyba na ten scaling się wyprawić, bo strasznie tutaj zawracają głowę. Tutaj Luan uzupełnia siły.
I am the blood of Gilles.
Nie podoba mi się, że gierunkowie się strasznie długo robią. Dwie tury aż. A ten ile jeszcze będzie? Dwie tury. No to słabo. Dobra, moja tura.
I assent to your orders.
Dobra, lecimy do Eilhart chyba. A, chcę zbudować to. 3 tury to będę musiał siedzieć, żeby to móc zbudować.
Champion of the lady.
Nie wiem, czy już go nie wykopać, bo to mi się tu nie przyda. I tu sobie... Tak. 5 tur odnowienie, dobrze, to nawet lepiej. I tu sobie wezmę jeszcze jeden oddział kawalerii chyba. A, nie mam funduszy. Ale zrobię sobie błęd harcerzy.
I will.
Oni są spoko. Okej. Ale spada mi kasa, kurde.
My strength and wisdom are yours.
Devotee of the Lady.
To już muszę rozwiązać.
Valiant Lord. Lord.
What is your behest?
Ty jesteś regeneracja.
Yes?
Ty jesteś 12 poziom, a ty jesteś 15.
My reputation precedes me.
To zróbmy tak.
I see you.
Honor before glory.
Jest jakaś jazda. To bym zamienił.
Guardian.
<clears throat> Muszę jakąś jedną sensowną armię tu zostawić. I pół, a drugą pójść z Luanem. Na północ.
To ty...
Blessings of the lady be upon you.
O, wiem co. Tych rozwiążę.
Protector of the realm.
W Altdorfie to chyba powinien być niezły garnizon. Nie, słaby jest na razie. Ale trochę jazdy jest.
My strength and wisdom are yours.
Prophetess.
My reputation precedes me.
Wiem, co zrobimy.
Taking my leave.
Tak. Dobra. I to będzie garnizon. A pani jeszcze weźmie od tego
Of course.
to. I pójdzie z Luanem.
Not in this world or the other.
Pyk. Dobra.
Lord and hero. Armored in faith.
I tu będzie spoko.
Yes?
I tu będzie też spoko. Okej, i tak nic nie mogę zwerbować. <clears throat> No i to właściwie będzie chyba koniec tury mojej. Twoja tura? Kurde, powinienem jeszcze katapulty chyba wziąć.
O! Krasnoludy w ogóle tutaj. A, z tymi zwierzoludźmi w sumie nie mam wojny, więc oni sobie pójdą ode mnie.
Aha, no to dobrze.
For Our Lady.
I co potem? Aha, teraz idziesz na krainę zgromadzeń.
Wszystko po kolei, nie wiem.
No zabiłeś Izabelę, to się wampiry pogubiły.
You are worthy.
Jakiś niebieski przedmiot. Co za przedmiot niebieski?
Jakiś artefakt dostałeś, rzadki?
Tak, właśnie szukam.
You seek the lady.
Bo nie kliknąłem OK i nie sprawdziłem, co to było.
Mhm. O, to już masz ją na 21 poziomie, a ja Luana mam na chyba 16, na 17.
Ale to znacząco zmniejsza klątwa nad ten, że zmniejsza tempo odnawiania mocy.
A, jest już ten.
No ale to ja wolę... Nie, rzadki jest, ale z dupy.
Dobre to jest. Mi się wydaje, że Leon to powinien mieć jeszcze jedną bitwę. Dobra, moja tura. Kolejna.
The lady's chosen.
Dobra, Luen już gotowy.
Wait.
Lecimy do Eilhart.
I ride.
I see much.
Ja się zastanawiam, czy
Do you know who I am?
ten nie powinien tej katapulty oddać.
I will indulge you.
Się może przydać. Dajmy to.
Sallying forth! Very well, I go.
Dobra.
Noble.
Sorceress.
I lecisz tutaj. O, tu troszeczkę bunt może być. Trzeba będzie coś zbudować. Aha, za dwie tury będzie to. A już nie będę czekał Luanem, żeby tutaj to... O, a tu co mi się pojawiło? Bohemond Zbawca na szóstym poziomie. A tu mam kogo?
Blessings of the lady be upon you.
Aldahara Zbawcę i Raymonda Zbawcę. Ten jest chyba dobrym.
Protector of the realm.
Tak, a ten siedział w Marienburgu. Dobra, to tego mogę.
Pious.
Co ma? On też zguba wojownika. Dobra. Dobra, i 3 stówki do kieszeni.
Yes?
Alberic D porywacz. Chyba go zostawimy tutaj. Worsel. 3900. No to to rozbudujemy. Chyba że tutaj coś mogę. Tak. No dobra. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, bo teraz będzie parę tur raczej z automatu robienia. Także do zobaczenia przy następnej ciekawej opcji. Na razie.